Hej siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w waszej ulubionej gierce Blocked in Combat. Witam was bardzo serdecznie, jest ze mną Natalia.
Jestem!
Jest z nami Patrycja. Jako Akapaktiś, witam, witam.
Znalazłam easter egga.
Jest z nami Adwes.
Witam, witam!
Tak, tam jest easter egg, patrzcie, patrzcie. Jakie śmieszne, ha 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 ha. No i słuchajcie, gramy dzisiaj w Blocked Combat, Blocked in Combat, ale tym razem robimy składy mieszane. Nie ma dziewczyny kontra chłopacy, tylko ja jestem Spatiś, a Natalia... Yy, wiem, że nowa wersja Javy jest dostępna.
Dziewczyny kontra dziewczyny.
Co? Ej, nie, nie mów tak, Patty, nieładnie. Co? Czemu obrażasz mnie i Adwesa?
Przepraszam.
No właśnie. No właśnie, więc słuchajcie, jedyna rzecz, jaką dzisiaj by zmieniliśmy, to taka, że
Okej.
To skład.
nie ma początkowej skrzynki. To znaczy, oprócz składu. <laughs> No więc chyba będziemy zaczynać. Jeśli ktoś nie wie, o co z was chodzi, no to e, chodź, Patty, do zielonych.
Niebieski, niebieski, chodź tu, chodź.
Rusz, rusz tutaj się, chodź. I sklikamy start w takim razie.
Już mogę kliknąć?
No i słuchajcie, to jest taka największa właśnie zmiana, że gramy e, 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 właśnie bez początkowych skrzynek. Reszta wszystko jest wyłączone, więc będziemy musieli trochę liczyć bardziej na swoje szczęście niż na to, że coś trafimy w skrzynkach.
Boję się.
No i e, <laughs> jak widzę, mamy, szukamy drewna, Patiś.
Posuń swój zacny tyłek, okej?
Szukamy drewna, Patiś.
No jasne.
<laughs>
Kogo?
Może być z tym kiepsko, bo nie widzę żadnego jak na razie, Patty.
Ja mam.
Tak? To a drewno czy...
No.
O, drewno to superancko.
Drewno.
<gasps> Ale dużo tego drewna masz, genialnie, fajnie. Dobra, czyli mamy już trochę do przodu jesteśmy. Mm, I wiesz co, ja mam tutaj crafting table, nie, nie craftuj. Crafting table.
Dobra, tylko...
Dobra, i tutaj zrób kill off. Może ty zrób pierwsza. Ja ci jeszcze tutaj rzucę drewno, żebyś pozbierała i pozbieraj kobla. Tak wam będziemy trochę spoilerować na TeamSpeaku.
Trzymaj.
<laughs> Ja też
Masz kilo, co nie?
Uuu.
znalazłem drewno.
Ja mogę też sobie
Tak?
Z tyłu, z tyłu.
zrobić, Damian.
Ale nie rób szybko, nie, drewnianego nam nie rób. Drewnianego nam nie rób, niepotrzebne.
Nie masz
Idź
A tutaj.
kobla.
szybko. Idź szybko ten, bo, bo, bo jakbyśmy mieli ten, dobra, i ja ci przygotuję jeszcze kolejne, bo pode mną jest jedno drewno, a nie, to nie jest drewno. To znaczy to jest kamień. Są dwa kamienie, ej, Patty, Patty, tutaj. Tutaj są dwa kamienie, szybko, szybko, T D.
Gdzie?
Tutaj.
Tu, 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 tu.
I wyrzuć mi te trzy kamienie i dwa patyki, bo powinnaś mieć tyle. Szybko, szybko, a ty na razie jeszcze kop tym kamieniem i powinnaś sobie uzbierać jeszcze na jednego, co nie?
Jak tam?
Zajdę?
Ale Natalia, ty masz szumy ostatnio masakryczne.
Jak ja tutaj...
Mam szumy, o kurczę.
No, musisz bliżej mikrofon podłożyć.
No.
Tak mi się wydaje.
Jest wystarczająco blisko, spokojnie.
Bliżej podłóż, bliżej! Bo zaraz ci zaprezentuję, jak blisko masz podłożyć.
Bliżej!
Nie, proszę nie.
<laughs> Ta!
<laughs>
Dobra, masz już na ten?
No tak.
Masz już na kill off, czy nie masz?
Ja tak mam kilof, mam kamienny.
Nie. Aha, to spoko.
<laughs>
Ej, a chcesz żelazny, bo mogę ci dać w sumie.
O, dobra, ale ty miła, dobroczynna.
Ej, nie ma autosmelta, czy jest autosmelt?
Jest chyba.
Kurczę, serio to włączyłem? Ta, włączyłem.
Dobra, mam.
Trzymaj.
Dzięks.
To było przez przypadek. Dobra, to ja mam już dla ciebie Patty kill off. E, tylko nie mam drewna. D- rzuć mi drewno.
Ale dobra, nie, to daj mi gdzieś crafting.
Ale ja mam, ja mam, nie, nie, bo ja mam, a, daj mi, daj mi, daj mi, bo ja mam dla ciebie kamienny już.
Ale kurde.
Ta, bo ja, ja mogę sobie zrobić żelazny, wiesz?
Wiem, a teraz się jakoś stąd wydostańmy.
Okej. Dobra. Chyba masz jednego mojego diaksa, którego przed chwilą wykopałem.
O. Ja bym chciała się stąd wydostać.
I drugiego mojego diaksa. <laughs> Już. Już wychodzimy z tego miejsca, Patty. Nie denerwuj się. Ja nie słyszę ich w ogóle, więc to jest chyba jakiś dobry znak.
Ja też was nie słyszę.
To dobrze bardzo.
Ja też się cieszę.
Ja tu widać niki? Nie, nie widać ników, dobra.
Nie, nie widać ników.
Nie, nie widać.
Dobra.
Dobra, <laughs> więc tak. W miarę spoko, seria wam się naprawdę bardzo podoba, więc mam nadzieję, że takie coś wam się też spodoba i ciągle szukam ekipy po prostu jakiejś spoko, żeby zrobić tutaj coś na przykład czterech, czterech na czterech na czterech, to by było.
Coś szalonego.
To było genialne. No ale teraz, teraz muszę poszukać trochę więcej diaksów, Patty. Bo ty jeszcze, jeszcze...
Ja szukam żelaza.
Oni mają już dwa żelazne, więc są do przodu trochę. Pam, albo... Dobra. Patty, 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 szukaj. Szkoda, że tego emeraldu jest strasznie dużo na tej mapie, naprawdę. Ile masz żelaza, Patty?
Mogłeś wyłączyć.
Jedno.
Ile masz? To ja mam też jedno. <laughs> Dobra.
Zawsze coś.
No, ja teraz się skupiam na tym, żeby słyszeć przeciwników? O matko, prawie we mnie uderzył kill off i bym umarł.
Nie słyszysz.
Tak by było. No dobra, mam dla ciebie, Patty.
Ja mam. Ja też.
Tak? O, to superancko.
Ile masz diaksów, Natalia?
E, wystarczająco wiele.
Okej.
Tak?
Nie no, nie mogę im zdradzić, nie?
A, no tak, przecież.
Aha.
Nasza, nasza tajemnica.
Czyli nie masz wystarczająco wiele. To była podpucha.
Ja tu kogoś słyszę chyba.
To chyba ja.
Chyba nie słyszę.
No ja też was słyszę. Ja też was słyszę i to na pewno.
Kto wykopał szkło przed chwilą?
To ja?
To ktoś z waszych.
No, okej.
<laughs>
Okay. Nice.
Ej, czemu to jest tak blisko od ściany do ściany? Lol. Dobra, Patty, to będzie faktycznie dobra taktyka, którą teraz robimy. Wiesz?
<laughs> Idealna ta taktyka.
To będzie najlepsza taktyka, Patty.
A ja znajdziesz.
Tak, to jest taka taktyka nasza teraz ulubiona, wiesz? Na szczęście jeszcze mamy tak naprawdę trzy minuty bezpieczeństwa, więc też się słyszałem, Adwes.
Że mi kowadło zaraz na mordę spadnie.
I tak nas będziesz mógł atakować.
Na twarz.
Adwes, nie idź za mną.
Taką mur. Jak za tobą?
Bo uciekam jak najdalej od twojego hałasu, a ty cały czas się przybliżasz.
Nie ja?
Aha.
<laughs>
Nie podoba mi się to. Dobra, ale już powoli tutaj mam w miarę spoko diaksów. O! To już mi starczy na całkiem fajne rzeczy.
O, mordę, się wystraszyłam.
Ale wam dużo mówię normalnie, co nie? Całkiem dużo, całkiem fajnie. To jest git. Dobra, ej, wykopałem się na drugiej ściany, kopa, ale kopałem przed chwilą w jednej, więc to jest większa szansa na to, że oni nas zauważą. Właśnie przy tej ścianie. Dobra.
O, w mordę.
Co takiego? Patiś, nie, nie mów tak brzydko.
Co? Przepraszam, ale prawie się zabiłam.
Właśnie jestem ciekaw, co by się stało, jakbyśmy się zabili przed tym, jak ten. Jak się spotkamy. Czy coś...
Nie wiem, chcesz spróbować?
<laughs> To jest możliwe.
No spróbuj.
No nie, ale teoretycznie jakbym rzucił na siebie jakieś dziesięć kowadeł, albo z wysokości bardzo wysokiej <laughs> zrzucił po prostu na siebie.
To ja chyba bardziej kowadła.
Ta. Albo na przykład, nie wiem, zrobił sobie, w gravelu na przykład też się za, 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 na przykład zatrzymał. To to by było też niezła heca. Dobra, ile mamy czasu? Patiś, mamy półtora minuty.
Dobra.
Trzeba się powoli szykować. Czaisz? Powoli.
Daję.
Ale nie za szybko. Żeby ich jeszcze trochę zmęczyć tym, że żyją.
No, rzeczywiście bardzo męczące.
Dobra. Tak. <laughs> Życie tak, jak najbardziej. Nigdy nic nie było bardziej męczącego niż życie.
Szczególnie z tobą.
<laughs> Dzięki.
Uuu.
Jak romantycznie.
Proszę.
To jest po prostu najromantyczniejszy odcinek na świecie. O. Tak. Jeszcze, jeszcze możesz mi słodziej mówić na przykład.
Nie, dzięki.
Szkoda, że jesteśmy w oddzielnych drużynach, co nie, Natalia?
No jakoś...
Nie pasuje ci to, że jesteś ze mną? No wiesz ty to?
Separacja.
Nie, no też mi pasuje, Patrycja.
Obraź się, Patty. Chodź do nas.
Nie, nie obrażaj się. Nie, nie, nie ma tak.
Tak szybko ciebie zaraz gdzieś kowadło ci na łeb spadnie.
A przed chwilą prawie mi spadło. Więc to chyba...
O, znowu?
Ta?
To nie ty.
Nie, to mi spadło teraz. Halo? Czy ty jesteś gdzieś blisko?
O, o. Nie.
Nie, dlaczego się pytasz?
<laughs>
O co ci chodzi? O, dobra, dobra. Mhm.
O dobra, Damian, widzę na szczęście twój nick.
Jak to mój nick?
Bo jesteśmy razem w drużynie, to dziwne, nie?
O nie, kto tu jest?
Gdzie?
Nie?
Jezu, Adwes, nie strasz.
No co?
Zawał!
<laughs>
O co wam? Czemu?
Przyszedł do mnie w ogóle.
O nie, Patiś. O, o, o nie, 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 nie.
Dalej.
Trochę się cykam jednak tego wszystkiego, co się może z nami stać. Ale póki na to czas, pogadajmy jak za dawnych lat. Dobra. Dwie najważniejsze rzeczy. Jeszcze trzecia najważniejsza rzecz. Czy mi się uda? O, uda mi się, superancko. Dobra, to załatwione. I teraz jeszcze jedną mam bardzo ważną rzecz, Patty. Jak to nam się uda? Proszę, tylko nie zgiń, okej? Taka moja, moje zadanie.
Staram się.
Moja propozycja, taki deal. Dobra.
Wziąć.
Patty, zaraz się dziś spotykamy, okej? Bo oni są strasznie cicho. Ja nie wiem, o co, o co kaman. A dlaczego?
No ja też się skupiłem strasznie.
A po co?
Bo tak.
A czemu?
Ej, a, to chodź do mnie. <laughs> Ja nie chcę tam iść sama.
Idę już do ciebie. Okej, lecę. Idę cię uratować.
Ale weźcie się jakoś, nie spotykajcie razem.
Gdzie ty jesteś?
Tak.
O, tu jesteś, hej.
Cześć.
Chodź, idziemy do nich.
Je. Czekaj, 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 czekaj.
Patty widzi muszni?
Co? To widziałam, ale już teraz go nie
Ale słabo.
widzę.
No.
Czemu?
A! Nie!
Aaaa!
Boże, myślałem, że to Natalia. Shit.
O nie, Patty, Patty, ja się na nich rzuciłam.
Szybko!
Lej go, lej go, lej go, lej go.
No rzuciłem.
Słyszę was, ale nie...
<laughs> Patty się... Ej!
Patty.
Halo.
Idę!
Patty, ja ginę! Jeszcze nie do końca, ale... Ale prawie.
Nie uciekaj!
Tylko dziewczyny uciekają.
No nie. No nie.
No ej, no halo, co ty robisz?
No nie!
O tak,
Ej!
Patiś, czemu?
pięknie.
Iść!
Patiś, wolniej bij!
Jest Patty?
Wa- Patiś, wolniej! Najpierw Adwesa bij!
Ej, nie, nie.
Adwes ma mniej H P! Bij, bij Adwesa!
Jakie mniej H P?
No oczywiście, popatrz na tabie. Adwes! Zabij Adwesa! Wolniej go bij! Jak go bijesz, Patty? No nie, jakie to było beznadziejne.
Chodź tu. Tak.
Ej!
Nie, naprawdę.
Tak. <laughs> Noob zabił dwóch.
Żądam rewanżu, robimy, robimy, robimy rewanż jeszcze szybko.
Okej.
Tak, tylko teraz ja jestem z Adwesem, robimy teraz tak. I wyłączymy.
Ej, nie!
A, okej, dobra.
Wyłączymy autoprzypal. Albo nie, zrobimy wszystko teraz tak. E, tutaj też włączymy. I lecimy z ultra hardcorem. Czyli, że się w ogóle nie generu- regenerujemy.
Przetapiamy?
O.
Że się przetapiamy.
O kurde.
No i wyłączyłem, że... Nie, przetapianie włączone jest. Dobra, robimy z ultra hardcorem, zobaczymy jak nam to wyjdzie. Tak.
To już jest, a tutaj.
Nie, bo to było jakieś... Aha, w ogóle jeszcze cofnę się do Game Options i trochę szybsze nam... O, tutaj, żeby się szybciej, żebyśmy się mogli szybciej bić. Dobra. To możecie wystartować.
Czyli każdy na każdego. <laughs>
Nie, no weź. Dobra, i teraz tak, ja idę z Adwesem do zielonych, a wy sobie idźcie tam do... Czemu do szarych? To są obserwujący. Start. O, i zobaczymy teraz, kto się będzie śmieć. Śmieć.
Idę.
Śmieć.
Śmieć.
Na ciemno
<laughs> O nie.
Kto się będzie śmieć.
O nie.
Już obraża.
Mhm.
No.
Od początku areny, jak najbardziej. To było niemiłe strasznie z waszej strony.
Taki jesteś. No chyba z twojej, nie?
Aż sobie musiałem zjeść Cini Minis.
Dobra.
Patiś, posuń się.
Tak, tak.
A to przepraszam, dobra.
Dobra, weź szybko, trzeba znaleźć... O, ty masz kilof, dobra.
No.
Okej, ja ci tutaj będę trochę szukał jakichś innych rzeczy. E, mam już tutaj, stary. Tam na górę.
Z przetapianiem czy nie?
To masz.
Tam na górę i tutaj.
Z przetapianiem.
No kop, kop to, kop to, czemu nie kopiesz tego cobblestone'a?
Ty?
No kopię.
Z, no.
A tego na dole też, obok ciebie, stary.
No bo mi tu stałeś przed chwilą.
No a teraz mi zasłaniasz wszystko. Ile razy mam rozwalić ten gravel, żebyś mi nie rozwalił go?
Dobra. Gdzie to jest? Tu.
Dobra, tu jest spoko, okej. Jak tam, ile masz?
Dobra, mam trzy.
To daj, to twórz cokolwiek.
No.
Ja mam, ja ci zrobię szybko.
Dobra, masz.
Bo nie mamy nic, okej. No to ja sobie zrobię, tylko daj mi.
Co ci mam dać?
Widzisz gdzieś o tu jest.
Już, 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 już złapałem, już złapałem.
Rzuciłem ci. No, no to bardzo ładnie. Cieszę się.
Tak, okej. To ja teraz mam też.
Widzę, że masz umiejętności z podstawówki, że potrafisz łapać.
Tylko uważaj, to jest ultra hardcore, żeby ci nie spadł kilof na, gło- na głowę kowadło, bo możesz czasami już nie odzyskać życia.
Jest pies.
O kurde. Ty to tak jak w Real Life.
Tak.
<laughs> A spadło ci kiedyś kowadło na głowę?
Chyba, że... Bo...
Tak.
Tak, widać to właśnie, bo mi przechodzi cały czas przed ekranem.
<laughs> Właśnie to, <laughs> to wszystko wyjaśnia.
To widać, że on po prostu ma coś nie tak z...
No.
Odsuniesz się w końcu, czy będziesz mi przechodził cały czas przed twarzą?
To jest ten kra... A tu.
Tam.
Kiedy ktokolwiek kopie, po prostu Adwes przychodzi mi przed twarzą.
<laughs>
Masz tutaj kamie kamienny, baw się nim.
Masz kamienny
Widzę, że jest
Lubię.
kilof?
zgrany team.
Nie potrafię się napatrzeć na twoją twarz. Jest taka piękna.
Dzięks.
I krzywa.
Dzięks.
<laughs>
Aha.
Uuu.
Nie wiem, co chciałeś osiągnąć tym swoim żartem.
O kurde.
Tak, bo na...
Jezu, ale mi kowadło spadło.
Prawie mnie gravel zabił.
A, kowadło cię prawie zabiło?
Nie gravel.
Gravel.
No, masz cobblestone'a, o tu jest.
Możesz się odsunąć? Adwes? Ja jed...
Ja jedno.
Masz żelazo?
Ja jedę.
E, mam jedno.
To chodź.
Gdzie jedzie?
Do mnie rzuciłam ci dwa.
W siną dal od ciebie.
A, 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 ale ja mam kilof.
Proszę, zabijcie go szybko.
Aha, ja też. <laughs>
<laughs> Okej.
Daj mi cobblestone'a.
To się dogadałyśmy.
Sam se zbierz.
Albo dobra, już nie potrzebuję twojej łaski.
Przecież ci dałem kilof, że... A, nie, nie dałem ci kilofa.
No, ja ci dałem.
Ja ci dałem. No ale ci wyrzucałem, tylko
Nie, nie dałem ci. Ja.
Co wy sobie dajecie?
że go nie złapałeś, bo biegałeś tego przed nosem, zamiast podejść do tego tamten kilof.
No to daj mi, gdzie ty jesteś?
No wyrzuciłem tam do tyłu.
A tu jest, dobra, ale... A to jest kamienny, a nie żelazny, co kłamie?
No bo ci powiedziałem, że ci rzucam kamienny.
O kurde. Nie regenerujemy się?
Nie.
No.
No, <laughs> mówiliśmy to pięć razy.
Patiś, masz pół serduszka mniej.
A ty skąd wiesz?
Na tabie.
Bo na tabie jest.
No tobie, no.
A.
Teraz się zgubiłam.
Jak, jak odkryła teraz takie cicho. Aha, dobra. Już teraz, od teraz klikam cały, od teraz klikam cały czas tab, żeby widzieć, ile Szymek będzie miał życia.
Nie, bo spadłam skądś i...
O tak.
<laughs> Oby mało.
I tak później, o Szymek, kowadło ci upadło na głowę, co nie? <laughs> Ups, ups, ups.
<laughs> Ups!
Dobra. Jak wam idzie? Bo za, za pięćdziesiąt sekund możemy się już bić.
Wspaniale.
Co?
Ej, Patty, siądź tu do mnie.
O!
Jak ty mi wszystkie diaksy wykopałeś, stary.
O, o! Słyszę je, słyszę je.
Ała.
Ej, no ty jesteś złodziej, jak ja nie mam diaksów.
Panie słyszy.
No i co ja zrobię?
Dobra, ale po prostu zgiń pierwszy i resztę jeszcze jakoś załatwimy.
O no i znowu! To nie!
Aha.
Znowu masz już mniej życia?
Dobra, to ja będę tą krową armatnią, czy jak, nie, jak to się gada.
Krową
Eee, nie wiem.
Królikiem doświadczalnym, czy co to?
armatnią powiedział.
Krową armatnią.
Co?
Nie, coś tam, było coś takiego.
Co ty za armatą? Kulą armatnią.
No
Chyba.
On będzie krową.
kulą, ale... Ja będę krową.
Będzie krową.
W sumie podobne.
Co?
No.
W sumie? Prawda.
No jak to?
Oła!
O.
To już?
Jak gdzie jesteście?
Jak ja nie mam nic do lania? A.
No to na przykład zwierz wodę.
Fajnie, że to mówisz.
<laughs>
Żartowałem przecież. A czy, czy, czy ktoś powiedział, że to, co mówię, musi być prawdą?
Ja słyszę, ja
W tej grze?
Tutaj gdzieś jesteś, czy nie?
słyszę kogoś z nich. Ja słyszę kogoś z nich i całkiem szybko kopie ta osoba.
To ja. O shit, kowadło mi spadło na... Nie.
No nie, i wam wszystkim spadają ko kowadła na głowę. Natalia ma już dwa serduszka mniej.
<laughs> Ja też.
Cichaj.
Naprawdę?
No tak jakoś wyszło. Nie kazałam mu spadać.
No.
<laughs> Ej, jak ta, jak ta, jak ta rozgrywka się zakończy tym, że w ogóle nie będziemy się bić, tylko nam kowadła upadną na twarz, to to, to ta
<laughs>
Zawsze
gra.
Bardzo możliwe.
grywy.
Najlepszy odcinek ever wtedy będzie.
Ta.
No.
Jak zakończyć brew block, Blocked in Combat, nie bijąc się w ogóle?
No tak.
No nie, nie widząc się w ogóle. Bo to jest już hit. Disco polo.
Ale skupienie.
Ale, ale was słyszę, nie? Naprawdę.
To ja kopię.
Nie, słyszę z dwóch stron. Nie jesteś nie jest to możliwe, żebyś był z dwóch stron.
On, on może kopie dwoma rękoma.
A, to. <laughs>
Co? Tak wiesz, jedną na sto kratek rozsuwa na bok. Tak.
Ja też kogoś słyszałem teraz.
Słyszałem szkło.
Ja też właśnie szkło.
Też.
Nie.
<laughs>
<laughs> To wcale nie Patty. O, kowadło spadło teraz.
To dziwne, ja nie słyszałam.
Patty, gdzie jesteś?
Ona, ona nas słyszy.
Nice!
Ej, Adwes, ja chyba wyczuwam.
Czujesz?
Idę.
O nie. Dobra, jak tam Patty u ciebie? Czy zginiesz jeszcze przed tym, aż zdążycie znaleźć, czy nie?
Tak.
<laughs>
Ta, fuck.
Idę do ciebie.
Dobra, ja chcę.
<gasps> Ile diaksów znalazłem?
O, kto słyszał to? Bo ja to słyszałem aż za dobrze.
Nikt nic nie słyszał.
Ja się...
Fuck. <laughs> Kowadło.
Coś?
Jezu, ale mnie wystraszyłaś.
To by spadło kowadło znowu?
Tak. Nie kazałem mu spadać.
Adwes, masz mniej serduszek niż... <laughs> Aaaa! Patty mnie bije!
A,
Natalia, chodź tu!
ja nie mogę.
Nie! Adwes!
No jak ja jestem zakopany gdzieś nie wiem gdzie. Idę ci pomóż.
No nie. Dobra.
Zapadłam. To już Natalia!
Jest! Co?
Naprawdę?
Pokonałem was obie.
Jak wygrać grę nic nie robiąc?
<laughs> Dobra, mam nadzieję, że wam się spodobało. Możecie oczywiście jakieś challenge wymyślać dla nas, ale nie chodzi nam o challenge po odcinku, chodzi nam o challenge, jakie możemy robić na odcinku, na przykład nie kopcie, mm, nie bij, nie no, nie, coś, coś normalnego.
Tam już, że będziemy musiały coś dograć.
No, ale mam nadzieję, że wam się spodobało, trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ze mną była Patty, Natalia i Adwes.
Nie, nie byłam.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
To ja, tak.
Cześć!
Hej!
Papa.